Dostaliście instrukcję w szatni, walczyć czysto, słuchać komend. Do narożników.
Pojedynek dwóch niepokonanych bokserów. Minimalnie większy zasięg rąk Chudeckiego, o centymetr wyższy z odwrotnej pozycji. I kto wygra? Dwóch niepokonanych. Chudecki 10 zwycięstw, 3 przed czasem, 1 remis. Syrowatka 10 zwycięstw, 2 przed czasem. W umownej wadze do 63 kg, pośredniej, pomiędzy lekką 61,2 i junior półśrednią 63,5. Spotykali się już na amatorskich ringach.
Wyżej, Michał, wyżej.
Dwa razy walczyli, dwa razy wygrał Chudecki. Zdecydowanie druga walka, zdecydowanie w pierwszym pojedynku, druga walka bardziej wyrównana. No ale wtedy walczyli po 3 rundy, dzisiaj 10. Jak to mówił Chudecki na amatorskich ringach, to było pykanie. W Krakowie na zawodowych będzie wojna. I Chudecki mówił, ringowe wojny sycą moją duszę. No, Syrowatka też lubi wojny. Jak to się skończy w czerwonych spodenkach?
Stop. Stop.
Michał Syrowatka.
Michał, wyżej głowa. Słuchać komend.
W zielonych drugi Michał Chudecki.
Boks!
Obaj niepokonani.
Wyżej.
Kto będzie dzisiaj górą?
Dobry początek z jednej, z drugiej strony. W środku.